Pieniądze, proszę pana, to nie wszystko.
Pieniądze to nie wszystko.
Mhm. Pieniądze to nie wszystko. Marszałek Sejmu Szymon Hołownia ma w ostatnim czasie zdecydowanie więcej problemów, wśród których te związane z brakiem funduszy na finansowanie kampanii prezydenckiej należą do najpoważniejszych, ale bynajmniej nie jedynych. Szymon Hołownia został właśnie bezlitośnie wyśmiany przez najważniejszą kobietę z otoczenia prezydenta Andrzeja Dudy.
Pan marszałek po prostu wystraszył się.
Na dodatek premier Donald Tusk postanowił zniszczyć zaplecze polityczne Szymona Hołowni, jego samego zmusić do wycofania się z udziału w wyborach prezydenckich, a być może w ogóle z życia politycznego. Na to wszystko nakłada się coraz bardziej bezpardonowa wojna w trzeciej drodze, ponieważ P S L doskonale rozumie, że ta koalicja gnije i udział w rządzie Donalda Tuska ma już tylko charakter tymczasowy. O tym wszystkim teraz w programie Polskość to normalność. Tomasz Gdula, kłaniam się i serdecznie zapraszam. Witam Państwa w biało-czerwonej enklawie YouTube'a na kanale, wokół którego, jak zawsze podkreślam, budujemy społeczność polskich patriotów. Dlatego jak zwykle na początku serdecznie proszę wszystkich, którzy polskimi patriotami się czują, by zechcieli zasubskrybować kanał, ponieważ dzięki temu nasze niezależne komentarze wygłaszane zawsze z polskiego punktu widzenia szerzej niosą się po internecie. Marszałek Sejmu Szymon Hołownia jeszcze kilkanaście miesięcy temu marzył sobie, że zostanie prezydentem Rzeczypospolitej. Trampoliną do tego urzędu miał być fotel marszałka Sejmu, na którym chciał budować swoją popularność i liczył, że ta fala doniesie go do samego Pałacu Prezydenckiego. Dzisiaj z tych marzeń nie pozostało już praktycznie nic, a Hołownia jest w niebywałym politycznym potrzasku. Na celownik wziął go bowiem sam premier Donald Tusk, który wykorzystał Hołownię w kilku kwestiach, między innymi bezprawnego wygaszenia mandatów posłów Prawa i Sprawiedliwości Mariusza Kamińskiego i Macieja Wąsika, za co prawdopodobnie Hołowni przyjdzie karnie odpowiedzieć, gdy tylko w Polsce sytuacja wróci do normy i znowu prawo znaczyć będzie prawo. Ale w tej chwili Hołownia został jeszcze przez Tuska przyparty do muru dwiema innymi kwestiami. Pierwszą doskonale Państwo znają, to jest odpalenie afery z Collegium Humanum i rzekomymi studiami Hołowni, które miał tam odbywać, w ogóle oczywiście nie studiując, a jedynie płacąc za to i licząc, że w zamian otrzyma upragniony tytuł magistra. Informacje o tym opisał oczywiście Newsweek, czyli organ prasowy Platformy Obywatelskiej. Tak się bowiem składa, że Platforma Obywatelska, wzorem Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej z czasów P R L u, ma swoje organy medialne i niewątpliwie medialnym organem telewizyjnym Platformy Obywatelskiej jest T V N dwadzieścia cztery, Organem internetowym onet kropka p l, a organem prasy drukowanej jest Newsweek. I jeżeli tam coś się ukazuje, można z dużą dozą prawdopodobieństwa założyć, że jest to co najmniej inspirowane, jeżeli nie ustalone z politykami Platformy Obywatelskiej. Dlatego atak na Hołownię związany z Collegium Humanum był absolutnie nieprzypadkowy, szczególnie że wydarzył się akurat wtedy, kiedy marszałek Sejmu potwierdził swoje prezydenckie aspiracje. Teraz jednak jego problemy są zdecydowanie poważniejsze, ponieważ Tusk położył na barkach Hołowni decyzję o tym, czy uzna ważność wyborów prezydenckich, przyjmując przysięgę od nowo wybranej głowy państwa.
Pan marszałek po prostu wystraszył się tej odpowiedzialności, którą Platforma Obywatelska, pan premier czy minister sprawiedliwości próbują na niego przerzucić.
W związku z tym postanowił przygotować projekt tak zwanej ustawy incydentalnej, która wbrew obecnie obowiązującemu prawu decyzję o ważności wyborów prezydenckich zdejmowałaby z Izby Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych Sądu Najwyższego, przekładając to na grono piętnastu najstarszych stażem, czyli często wywodzących się jeszcze wprost z komunistycznego wymiaru sprawiedliwości sędziów Sądu Najwyższego. O tę sprawę, projekt tej ustawy i to, czy prezydent Andrzej Duda go podpisze, została zapytana szefowa kancelarii prezydenta, minister Małgorzata Paprocka.
Nie ma żadnego jednolitego standardu na poziomie europejskim orzekania w sprawie ważności wyborów i te orzeczenia, na które część polityków czy część pseudoekspertów się powołuje, w ogóle nie dotyczą prawa wyborczego. Więc te orzeczenia są bardzo nikłą podstawą, żeby w ogóle kwestionować sędziów, a, a do prawa wyborczego nie mają się, nie mają się nijak. Ale
W tej sytuacji Hołownia chciałby potwierdzić swoją pozycję na scenie politycznej i osiągnąć jakkolwiek pozytywny, akceptowalny, godny uwagi wynik w wyborach prezydenckich. Jak na razie sondaże dają mu marne sześć procent, ale marszałek liczy na to, że przy prężnej kampanii, dobrze sfinansowanej i dobrze zorganizowanej, ten wynik zostanie zdecydowanie podpompowany. Tylko że tutaj nie, mówi P S L. Dariusz Klimczak to nie tylko minister infrastruktury, ale przede wszystkim w kontekście, o którym rozmawiamy, wiceprezes Polskiego Stronnictwa Ludowego. I dzisiaj w programie Graffiti na antenie Polsatu News nie pozostawił wątpliwości, że P S L nie wyłoży oczekiwanych przez Hołownię pieniędzy na jego kampanię wyborczą.
Oczywiście. Pieniądze to nie wszystko, tak?
Pieniądze to nie wszystko, pieniądze pomagają w kampanii wyborczej, ale na pewno nie, nie grają wiodącej roli.
Co ciekawe, mówiąc o tym, minister Klimczak wymierzył również psztyczek w nos Koalicji Obywatelskiej, co pokazuje, że w P S L-u zmienia się nastawienie do największego partnera w układzie rządowym. Posłuchajmy.
Ja pamiętam kampanię y, takich kandydatów, którzy naprawdę Grube pieniądze wyłożyli na kampanię, a raczej wyłożyły i kończyło się wymianą kandydatów.
A więc na otwartą wojnę w trzeciej drodze, odcinanie się Kosiniaka-Kamysza i jego środowiska od Hołowni i Polski dwa tysiące pięćdziesiąt nakłada się coraz ostrzejszy kryzys w koalicji. Warto w tym kontekście również przytoczyć słowa Magdaleny Biejat, kandydatki Lewicy na prezydenta Rzeczypospolitej, która to dzisiaj powiedziała, że koalicjanci zostali wprowadzeni prawdopodobnie w błąd. A to dlatego, że Bodnarowcy i Tusk mówili o zorganizowanej grupie przestępczej w Rządowej Agencji Rezerw Strategicznych. Tymczasem w świetle tego, że brytyjski sąd wypuścił byłego prezesa R A R S Michała Kuczmierowskiego z aresztu, pani Biejat twierdzi, iż sytuacja może być zupełnie inna i stawia pod wielkim znakiem zapytania czystość intencji bodnarowców. My oczywiście wiemy, że tam o żadnej czystości mowy być nie może, ale proszę zwrócić uwagę, że nagle otwierają się oczy nawet koalicjantom. Tusk dostaje szturchańce zarówno od P S L u, jak i od Lewicy, a Szymon Hołownia na razie jest w potrzasku, ale jestem przekonany, że i on jeszcze coś wywinie, ponieważ dzisiaj planem otoczenia Donalda Tuska jest wyeliminowanie wszystkich kandydatów reprezentujących koalicję trzynastego grudnia z wyścigu prezydenckiego po to, by jedynym przedstawicielem tego środowiska pozostał Rafał Trzaskowski. To jest oczywiście karkołomna koncepcja, ponieważ Trzaskowski i tak nie zdobędzie w pierwszej turze większości pięćdziesięciu procent, a w drugiej po prostu nie będzie miał z czego czerpać. A ja w tej sytuacji ciekaw jestem Państwa opinii. Czy uważacie, że to, iż P S L otwarcie już mówi, że nie wyłoży pieniędzy na kampanię Hołowni, to oznacza definitywny i już nie tylko polityczny, bo ten nastąpił kilka miesięcy temu, ale także formalny koniec trzeciej drogi i jaki to będzie miało wpływ na stabilność układu rządzącego w Polsce, ponieważ moim zdaniem zmierzamy już naprawdę ku rozkładowi koalicji trzynastego grudnia i ewentualne zwycięstwo kandydata obozu patriotycznego w wyborach prezydenckich będzie gwoździem do trumny, na mocy którego Donald Tusk niewątpliwie utraci władzę jeszcze w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Proszę, dajcie Państwo znać, czy postrzegacie to podobnie jak ja. Dziękuję za spotkanie, kłaniam się pięknie i do zobaczenia.